Brzustówka, czterdzieści hektarów. Tutaj Rada Miejska dwa miesiące temu uchwaliła, że powstaną supermarkety. To jest takich osiem centrów M jeden razem z parkingami. Wyobraźcie Państwo sobie, co to jest dla radomskich przedsiębiorców, co to jest dla radomskich kupców. To jest po prostu śmierć. Skierowaliśmy do wojewody mazowieckiego zażalenie z trzema zarzutami na tą uchwałę. Być może przyszła Rada Miejska zmieni ten plan zagospodarowania przestrzennego i uda się tutaj w tym miejscu właśnie zrobić centrum logistyczne dla naszego lotniska cargo. Przyjechaliśmy właśnie przed obiekt pasażerskiego portu lotniczego. Obiekt, bo to w żaden sposób nie jest lotnisko. Lotnisko mamy osiemdziesiąt dwa lata i ono cały czas funkcjonuje. Natomiast przyjechaliśmy przez ten obiekt zrobić zwyczajnie ujęcie, by pokazać Państwu, do czego nas ta władza obecna dzisiaj prowadzi. A właśnie wyrzuciła nas ochrona lotniska z parkingu, twierdząc, że możemy stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa tegoż lotniska. Myślicie Państwo, że te samochody, które tam z tyłu stoją, to są samochody pasażerów? Nie, to samochody pracowników. Cała rzesza pracowników, którzy cały dzień nic nie robi, bierze pieniądze i przegania ludzi właśnie z parkingu, którzy chcą pokazać, jaka bzdura jest tutaj budowana. Wydaliśmy już ponad sto dwadzieścia milionów złotych, nie lata stąd nic, latać nie będzie, bo przecież nie ma na to szans, a jedyną szansą dla tego obiektu, dla tych obiektów, to jest przekwalifikowanie lotniska na lotnisko cargo. Wybudowanie tutaj w tym miejscu magazynów celnych i zbudowanie przy tej okazji na Brzustówce całego kompleksu centrum logistycznego, które by ściągały kierowców i, i dawały, to centrum logistyczne dawało pracę wielu mieszkańcom Radomia, jest jedyną szansą na to, abyśmy my, mieszkańcy, przez kolejnych naście lat nie dokładali. A trzeba pamiętać, że tylko dwa porty cywilne pasażerskie są w Polsce dochodowe. Do całej reszty dokładają się samorządy. Nas, mieszkańców, zwyczajnie na to nie stać.